W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, całym sercem wierzę w Twoją cudowną moc. Tak wiele razy mi pomogłeś, ocaliłeś z kłopotów. Za każdym razem, gdy jest mi ciężko, wiem, że mogę się do Ciebie zwrócić, by otrzymać Twoje wsparcie. Dziś znów nie wiem, co czynić. Znów dopadły mnie wielkie problemy. Proszę, przyjdź i ulituj się nade mną. Bez Ciebie nie zdołam pokonać przeszkód na mojej życiowej drodze. Duchu Święty, błagam, niech Twoja moc spocznie na mnie i pomoże mi w rozwiązaniu mych kłopotów. Błagam, niech moje serce przepełni się siłą, prawdziwą, głęboką wiarą, która rozjaśni mi każdy życiowy mrok. Proszę, ucz mnie radosnego życia mimo wszelkich niedogodności. Ucz mnie spokoju, zrozumienia, wdzięczności za każdy dzień. Zawierzam Ci wszystko, co przeżywam. Duchu Święty, proszę, spocznij na mnie. Odnów mnie, nakieruj na właściwą ścieżkę. Bądź moim drogowskazem, podpowiadaj mi, co myśleć, co mówić i co czynić. Ostrzegaj mnie przed tym, co może mi zagrozić, co mogłoby pogrążyć mnie w moich problemach. Ufam Twojej mądrości, wszystkiemu, czym możesz mnie obdarować. Jesteś moją siłą, źródłem mojej nadziei. Dzięki Tobie się nie poddam. Panie Boże Ojcze, proszę, pozwól, by każdego dnia prowadził mnie Duch Święty. Spraw, bym potrafiła rozpoznać dobro od zła. Nigdy nie zbłądziła duchowo i by moje problemy nie odebrały mi radości życia. Wszystko, co teraz dzieje się w moim życiu, zawierzam Tobie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!